Dzień dobry, panie Adamie.
O, o, o Jezusku! Dzień dobry.
Co dziś będziemy robić? Może tak w skrócie by mógł pan nam opowiedzieć, gdzie się dzisiaj wybieramy i co będziemy zwiedzać.
Dzisiaj jedziemy do Laponii niemalże. Zimno jak diabli. Co będziemy też zwiedzać? Mamy nadzieję, że po prostu to przejedziemy, bo na razie ręce, ręce zmarznięte. E, trasa podobno malownicza. Po polskich szutrach, czyli głównie po piaskach. Zobaczymy Rytel na przykład, tam gdzie kiedyś był las, a teraz jest pole, także to ciekawe będzie. A macie ten stojak taki montażowy?
Daleko jeszcze?
A, nie mamy.
<laughs> Pa, jest. Rytel dwanaście. No to dobrze.
A, bo proszę Państwa, bo pojawi się niedługo film, w zasadzie już go oglądacie. Na, na YouTube'u się pojawi. Na YouTube'u się pojawi film yy, i jeżeli ktoś zgadnie, ile razy zaskoczył nas deszcz lub inny opad atmosferyczny, to można nam kupić piwo.
I teraz na filmie ktoś powie, że dwieście złotych.
To nie ten amortyzator, który jest luźny.
A co?
Bagażnik mi się poluzował i ocierał się bagażnik o ramę.
A. Panie baristo, co dzisiaj w menu?
Kawa kawusia.
Adam, a dzisiaj kawa będzie z kawiarki?
Dzisiaj nie, właśnie zapomniałem kawiarki wziąć, a na całe szczęście nie zapomniałem czajniczka, więc będzie cokolwiek.
No miałeś kawiarkę? Też?
No, miałem wziąć dzisiaj, ale nie zapomniałem. To, a gdzie tą kanapeczkę schowałeś?
Bo pojęcie ma
Pierdolę.
Dupką musiałbyś pokazać.
Czy to wygląda jak kobiecy samochód?
Teraz skręć ostro w prawo trasie rowerowej Bydgoszcz-Chojnice, a trasie rowerowej Kaszubska Marszruta żółty.
Co?
Do mylosu.
Auto z tyłu jedzie.
O, do Melaka nas nie dogoniła.
To jest?
Cholera ta.
Ugryzłeś?
Na ten? Na zaporę?
Tak, tak, jedziemy.
Za sto metrów skręć
Dlatego jest pomysł, żeby...
Na innej miejscówce polatamy.
Albo być w Gdyni i nie zobaczyć fontanny na...
Bydgoszcz-Chojnice.
Ale zapach jest obłędny tutaj. I pociąg, uwaga! Piękna pogoda majowa. Udała nam się dzisiaj.
Ja pierdolę. To jebanie wiatr.
Za sześćdziesiąt metrów skręć w lewo kierunek drogi dwieście trzydzieści pięć, następnie będziesz na wybranym miejscu.
Plan jest taki, bo...
Robimy kawusie?
Nie.
Nie. Ustalmy tylko, że skracamy.
Fido, bo jest pomysł, żeby w ogóle do Brus skracać już.
Nie, tam jedziemy, bo tam jest ścieżka prosto.
Panie Adamie, daleko jeszcze?
Jeszcze się dwa razy zapytasz.
Trzy deszcze.
Trzy deszcze.
Nie no, po, po reorganizacji trasy, yy, gdzie żeśmy musieli wziąć poprawkę na niestety kondycję niektórych z naszych uczestników, <laughs> musieliśmy skrócić trasę o dwadzieścia kilometrów, także no nie będzie setki. No ale trudno, no tak to jest, tak jak bierzemy amatorów na nasze wycieczki, to tak się później kończy.
Dokręcimy pod stacją.
Wskaż palcem kto.
<laughs> Nie będę pokazywał, nie, nie będę pokazywał.
Ten w, czep, ten w czepku pływackim.
I w ogóle mamy dużo marudów dzisiaj, więc będziemy musieli wprowadzić jakieś selekcje, najlepiej poprzez opłacanie składek członkowskich.
Nie, a pan w czepku pływackim bez gogli.
A droga, droga ta składka, proszę pana?
No zobaczymy, zobaczymy ile będzie chętnych, ale zaczniemy tak od dwustu złotych. I wtedy, jak już ktoś zapłaci, to już mu się będzie chciało jechać, nie będzie marudził.
No to, no to w drogę.
Wracamy.
Dobra, bo was trochę oszukujemy, na Chojnicę jedziemy i tyle. Już w Chojnicach już będzie za późno. Na zmiany. O, co tam? Pada?
Piękna, złota polska wiosna.
Pada, dziwne.
Do zobaczenia, do następnego.
Następnym razem, jak będziemy jechali takie
Na razie.
Co to za jakieś kurwa piąstki chujowe, no?
trzydzieści kilometrów, to wam, to wam damy znać.
Tak.
Bo tak będziemy powiedzieć. Tak?
Tak. No i po deszczu. Piąty deszcz. Piąty z dziesięciu, albo z więcej. Zobaczymy. Idziemy do Charzykowych. Dzisiaj pogoda miała być zmienna, ale nie przypuszczałem, że będzie aż tak zmienna. Mimo wszystko jest całkiem przyjemnie. Tylko trochę wszystko mi zmokło. Nawet te super neoprenowe ochraniacze za osiemset złotych.
Przestało padać! Dlatego pusty.
A, no właśnie. Czekamy na deszcz, żeby się lepiej jechało. No i wszystko jasne.
Kontynuuj jeden kilometr.
Kontynuuj jeden kilometr.
Właśnie, a może po piwku jeszcze, co? Zostało trzydzieści kilometrów. Tylko?
Tak. Y...
Ale bardzo dobre.
To już, to już lepiej herbaty się napić.
Herbata.
Nie, no to może ten. No ty, taka faktycznie. Fajne to to. Trochę soli.
No, zdrówko.
O, zdrowie.
Ciach babkę w piach.
Ja jak papież teraz. Będziesz mówiła, że nie dojadłaś.
Jak zestaw, panie Adamie?
Zobaczymy.
O, kropnęło na mnie.
Ej, nie bawi, bawimy się w deszcze.
Diametralna zmiana pogody. Adam, co zamawiałeś? Ale na, na szczęście odzyskaliśmy drona.
To prawda nie, nie naszego, ale odzyskaliśmy.
<laughs>
Jednak wracamy do Brus, ustaliliśmy, pogoda jest zbyt kapryśna.
A ty też wracasz?
No jeśli mogę z wami.
Okej, bierzemy go. Nie. Całkiem nie pada. No i słoneczko wyszło. Jedziemy prosto.
Jezu.
Cały czas prosto.
Jezus Chrystus.
I pan Adam na końcu.
Kontynuuj jeden kilometr.
Jezus.
Ho, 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 ho!
Jezus. I wyrwali znowu.
I co, Adam, znów e, słońce, karuzela pogodowa pełną gębą.
Nie no, mamy wszystko. Był śnieg, grad, deszcz, słońce. Myślę, że wycieczka może zostać udana.
Celebryci.
No, w środku lipca ciężko, żeby był grad, a w maju elegancko można dostać troszeczkę, troszeczkę gradu również, także spokojnie.
Mów.
Jak było?
Tak, teraz...
Cudownie!
Cały czas słońce, non stop.
No stop. Ta kurtka to jest tylko taka tam...
Ściemka.
Taka ściemka, no, taka ściemka.
Słońce cały dzień, słońce cały dzień.
Piękna pogoda.
Jezu, jak gorąco, nie mogę. Wyjękam.
Już nie mogę od tej temperatury, mnie głowa boli. Tak gorąco cały dzień.
Teraz gorąco w ręce.
Nie lubię hamowania. Hamowanie jest przereklamowane.
Trzy miesiące? No to skąd ono się wzięło?
Gdzieś jest.
Adam, za ile kawa?
Za chwilę.
Myślałem, że za pięć złotych.
Panie, to już. Jajka już twarde. Łódź.
Ale cieplusio. Uuu. O nie.
O nie.
To jest jakaś polędza, co to?
Nie.
Czarne chmury nad sworami.
Ale
Pogoda się zmieniła, teraz yy, lód do kawy jest w gratisie. Tutaj łapię sobie trochę. No tutaj jakiś lodzik spadł. Ale jest przyjemnie, prawda?
Jest, jest super ogólnie.
Nie no, spoko. Właśnie mnie ochlapała kawą. O, taki maj mamy. Jest okej.
Ten opot szybko.
Jak tam? Pod drzewem nie, nie pada?
Fajnie jest, fajnie.
Trochę za gruby jestem do tego drzewa.
Życzę wszystkim miłej kawusi.
No
Także jedziemy dalej, no.
Jak tam, Paweł? Który kilometr?
dziewięćdziesiąty drugi.
Ile jeszcze?
Jeszcze osiem kilometrów.
Osiem?
No i już limit dłuższy wyczerpał.
Siema.
Dzień dobry.
Hej.
Pani macie z górki teraz. Było wszystko, łącznie z tornadem.
Trzy.
Uwaga!
Najlepsza górka na tej trasie.
Pan jedzie?
Wchodzi woda.
Ech.
Wody! Wody! Miszu.
Powiedziałbym coś, ale górka zacna. Jeszcze tylko sześć takich.
Ale no
No to było morderstwo. To, to, to oni mogli mnie zabić.
ale żyjemy. Muszę się napić z różowego bidonu.
Ach, i znowu pada. Dawno nie padało.
Siema!
To siły nie macie?
Słuchajcie, bo byliśmy właśnie na tej stacji, gdzie tam ten Zuckerberg, czy Zandberg, czy jak mu tam, no ten taki nasz polityk z lewicy, oni tam jedli te hot dogi, chcieliśmy, ale wszystkie wykupione. Ja nie wiem, oni to chyba jak teraz jakąś pielgrzymką przyjechali tej lewicy, także wzięliśmy jedynie magne, mag, magnezik tylko wzięliśmy, bo już nic nie było z tych hot dogów. Może następnym razem się uda, ale polecamy ten Orlen. Zawsze można się mydełkiem, mydełkiem bananowym wymyć na stacji w Brusach, także polecamy, polecamy Orlen.